Cześć mordy, z tej strony Kaluch, witam was w kolejnym odcinku Więzienia na tym kanale. Moi drodzy, krótkie ogłoszenie. Już w tą sobotę nowa kolekcja w sklepie Team Kaluch. Także czapki, koszulki, moi drodzy, zeszyty, kubki, wszystko to pojawi się już w sobotę. W sobotę będzie film Pogromcy Mitów i razem z tym filmem startuje nowa kolekcja, także zapraszam was serdecznie do sklepu. Dużo ciekawych gadżetów, także widzimy się w sobotę. Nie chcę wam tutaj spoilerować, co dokładnie się pojawi, po prostu bądźcie w sobotę na kanale. A teraz zapraszam was do oglądania. Cześć mordy, z tej strony Kaluch, witam was w kolejnym odcinku Więzienia na moim kanale. Wiem, że długo czekaliście, musicie nam wybaczyć tę przerwę, już takich przerw raczej być nie powinno. Jest dzisiaj ze mną oczywiście Maciek, siemano Maciek. <laughs>
Siemaneczko, ziomeczki, witam was w mojej nowej stylówie.
Jak ty wyglądasz, stary, <laughs> powiedz mi.
Stary, dołączyłem do Beatlesów po prostu, teraz jestem członkiem Beatlesów.
<laughs> Wiem, że długo nas nie było, właśnie widzę. I włosy ci trochę podrosły, no ale taki zaczes, stary, no zobacz jak ja mam.
Ta, no, a co, masz jakiś problem do mojego stresu?
Ja mam jak typo...
Przecież jest kozak.
Ja mam fryzurę, stary, jak typical youtuber z 2012 roku, zobacz.
<laughs> Taka Rezi style, nie?
<laughs> Tak. Moi drodzy, jest dzisiaj z nami oczywiście Ospanno i Sergio, tylko nie wiemy do końca, gdzie on się tu szwenda po naszym złomowisku. No co dzisiaj się wydarzy, tego nie wie nikt, ale wiemy tylko tyle, że w planach jest porwanie pani porucznik.
Co wy tak latacie jak na srakę?
Co? No szukaliśmy cię, co ty w ogóle? Bronią się bawisz, czy co?
Co? Szukacie mnie przecież cały czas tutaj stałem, czekałem na was.
Ty, a co to za co to wszedł tu?
To ja, to co za
Dzień dobry, bo ja z ogłoszenia.
Jakie ogłoszenie?
To?
Maciek, dawałeś jakieś ogłoszenie?
O pracę. Chciałem w pracę, bo ja nie mam pieniędzy i potrzebuję, bo mama powiedziała mi, że mnie wyprowadzi.
Nie, może, a może nie pamiętam.
No dobra, no.
Ogłoszenie była? Gdzie pan to ogłoszenie znalazł, co?
Na stronie miasta.
A, bo to musi być sprawka burmistrza w takim razie.
Dawaj.
No dobra,
Cholera.
może przyjmiemy go do roboty. Przyda się na napad dziś.
No a co potrafisz robić? Co potrafisz robić?
Potrafię sprzątać, mam dużo zalet. Myję naczynia, sprzątam.
No.
Gościu, jesteś jakiś podejrzany. A lubisz bardziej chłopców czy kobiety?
Dobra, a potrafi...
Trudne pytanie.
A, okej.
Dobra, nie wiem.
Słuchaj,
A lubisz Beatlesów? Dobra, nieważne.
no przeprowadźmy w takim razie rozmowę, zapraszam pana tu.
Nie wiem kto.
Pomóżcie mi, chłopaki, bo ja nie umiem.
Siadaj.
Ma pan prawo jazdy?
<clears throat>
Albo od czego... Maciek, zejdź ze stołu.
Ja jestem profesjonalnym driverem. Mam.
Ja go popieram ogólnie, uważam, że on byłby dobrym pracownikiem.
Co? <laughs>
Cholera, ty za nisko jest ten stolik.
Tak.
A jakie wykształcenie, nie jedzenie, wykształcenie.
Podstawowe.
<laughs> Trafił idealnie.
Jakie to jest podstawowe?
<laughs> Na złom.
Ja nawet nie wiem.
No takie, że wystarczające.
No nie, do naszej pracy oczywiście. Prawo jazdy posiada pan legalnie zdobyte, prawda?
Tak. Kategoria samochód i rower.
Ile mu możemy zaoferować, Sergio?
I $50 za dzień.
A starczy na jedzenie?
Co, on jest pewien tej kwoty? To jest sporo.
30 w takim razie starczy, 30.
Ale Ale ja wolę 50.
Sergio, 15. Nie, 15, 15, taka jest najniższa, najwyższa krajowa.
A nie, tu jest pizza, to ja mogę nawet za 10.
Tak. Dobra, za 10.
Dobra, klepnięte.
<laughs> Co jest?
Dobra.
Ale
Dobra.
Deal.
<laughs> poniedziałek, no niedziela, wie pan. W sensie pracujemy cały
Po 12 godzin.
A macie współpracę z pizzerią?
czas.
Mamy.
Tak.
Tak, tak, tak.
A to ja mogę nawet za 5.
A może za 3? Mamy jeszcze współpracę z sushi.
A nie, bo to takie gówno.
A może za 2, bo jeszcze kupuję codziennie rano Coca-Colę, jak idę do pracy.
Gówno, surowa ryba.
Zblokuję drzwi, stary, żeby jakby się rozmyślił, to żeby go przestraszyć.
Mam.
<laughs> Dobra.
To dobrze.
Jasne, zaczyna pan od teraz, gratulacje. Gratulacje. A jak pan w ogóle ma na imię,
Super.
To co mam robić?
bo...
Ja mam na imię Macia Montero Lamusso.
Jak pan ma na... A to miło.
Miło poznać.
No dzień
Fajnie,
Ty,
dobry.
fajnie.
Lazy, Lazy.
Dobra, chodź, chodź Bamboleo, idziemy
Co jest?
Co ty chcesz go wziąć dzisiaj?
Dobra.
No słuchaj, no dziś mamy kopsnąć panią porucznik, no to... Co ty na to, jakby go wsadzić do samochodu i mógłby zagadać wtedy porucznikową. A my, stary...
Ale co? To
No przecież ja mam plan po raz kolejny.
jaja. O jaki?
Stary, olśniło mnie, jak on tutaj wszedł. Podjeżdżamy, on z nią rozmawia, odwraca uwagę, a my wjeżdżamy od tyłu i zgarniamy to, co nasze.
No dawaj.
Co myślisz?
Dobra, gitara, gitara, no.
To jest jego głupi plan, stary. No to do roboty, ziomuś. Trzeba by załatwić tę naszą ciężarówkę złomową, co? To by był najlepszy pomysł, żeby nią jechać.
Spoko, spoko. Ty, co oni robią w moim aucie?
Maciek, co się tu dzieje, stary?
Samochód to możesz jechać, jedź gość. Nie, bo on testuje samochód po prostu.
Co ty robicie w moim aucie?
Jedź, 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 gościu, jedź, szybko jedź, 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 szybko, szybko, bo nie ma czasu, jedź, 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 jedź.
Ale co jest?
Ej!
Co jest cholera, to moje auto?
No. A my jakby on jeździć, to niech pokaże, nie? Czy nie?
Ale co?
Ale co z moim autem?
<laughs> Już kota rozjechał chyba, ty!
To lepiej, żeby Maciek jechał. A. <laughs> Może i nie.
Klasyczek. Dobra, ej, chłopaki, czas wziąć się do roboty.
Cholera Maciek.
Słuchaj, nowy, jak możemy do ciebie mówić w skrócie? <laughs> Maciek, proszę cię, jeszcze zapłaczemy, że nie mamy pieniędzy w tej serii, proszę.
Kurde. Ty, dobra cholero, bo mamy takie fajne auto.
<laughs> O, cholero, niech będzie.
O kurde.
Słuchaj. Będziesz prowadził ciężarówkę, dobra? Zawieziesz nas w jedno miejsce i sprawa jest taka.
Dobra.
Będziesz musiał z taką blondyną porozmawiać.
Parkowałem.
Powiedzieć jej, że przyjechaliśmy tutaj po złom.
Widzę.
Gadaj, ile wlezie do niej, dobra? My się zajmiemy resztą.
Ja ją mogę zezłomować.
Nie, nie, nie o to chodzi. My się tym zajmiemy, spokojnie.
A.
Dobra chłopaki, to może ja skoczę po jakieś większe auto.
No, jest ciężarówka na tym, Boże, na złomie, także możemy tam iść, na składowisku.
Dobra. A gdzie jest
No dobra, to ja skoczę po jakiegoś suwa też, nie?
lokalizacja?
Nie będę takim jechał.
Sergio, może jakieś maski byś załatwił?
To gdzie się spotykamy?
Dasz radę załatwić maski?
Dobra, nie ma sprawy.
Ej, on ci zaraz
<laughs>
No.
zepsuje to auto.
Cholera, wyciągam Maćka i jadę, zaraz będę.
Maciek, proszę.
On cię chce wyciągnąć, stary, uważaj.
Stój! Cholera, daj mi prowadzić.
No co się stąd dzieje, gościu?
Cholera. Zaraz wracam, panowie.
Wyglądasz jak szatan.
Pakowywałem i za bardzo mnie zabolało.
Szczykło cię, stary? Chodź, misja jest. Chodź nowy. Ogólnie, moi drodzy, akcja jest teraz taka, że my musimy uprowadzić panią porucznik, dlatego że mamy dług u gości, którzy nas uratowali w Liberty City, także łatwe to nie będzie. Nie wiem, czy tędy przejdziemy.
<laughs> Gdzie idziemy?
Dobra, chodźcie za mną. Za mną, towarzysze. Będziemy skakać, stary. Trochę parkura nie zaszkodzi, tędy też się da przejść. Chyba że nie ma tam drabiny. <laughs>
Jaka jest koncepcja? Gdzie my idziemy?
No musimy zejść. O! O! Nie skaczcie za mną! Nie!
Bo, o, zeskoczył, o nie!
<laughs> Żyjesz?
Lecie!
<laughs> Żyjesz, stary? Maciek! Maciek! Jezus Maria. Widziałeś to? Maciek, wszystko w porządku? Hej!
A nie, dobra, jednak spoko, jednak spoko, jednak spoko.
Tak?
A, no tak, trochę się tylko
Nie boli cię nic? Gruba warstwa tłuszczu cię zamortyzowała.
Nie, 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 nie.
Magik.
Magik, nie? Dobra, przynajmniej jesteśmy na dole, chodźcie.
A ty co, gość? A ty co?
<laughs> Co to było, Maciek?
<laughs> Stary, nie miałem nad tym kontroli, chciałem teraz doskoczyć i się zsunąłem.
<laughs> Byłeś za gruby, dlatego.
Tak.
Twoja postać jest za gruba i się stoczyła.
Tak było, to przez te włosy, one dają kilogramów.
Gdzieś tutaj, moi drodzy, jest nasza ciężarówka, ta po prostu, którą dostaliśmy w zestawie, oprócz tow trucka. No i co? Powoli trzeba się tam udać. Nie wiem, gdzie jest Sergio i gdzie zniknął. Pogoda się robi brzydka, ale to dobrze w sumie. Będzie stary klimacik, żeby ją uprowadzić.
Ohydnie. O, jest coś. To to?
No. Tak, tak. Słuchaj, ty będziesz tym prowadził. Hej, no właśnie, prowadzisz. Chodź na pakę, Maciek. Podjedź tu z boku, czekaj, my wsiądziemy tu. Chodź, Maciek, musimy tutaj sposobem wejść, stary. Ogólnie jakby ktoś z was pytał, teraz? Dobra. Ugh. Dawaj, Maciek. <laughs> Atleto. Ogólnie jakby ktoś z was pytał, moi drodzy, jeśli chodzi o policję, to na razie jesteśmy czyści.
Mam to.
Cisza, nikt tutaj, moi drodzy, nie wpada. Burmistrz strasznie się jara, że w ogóle ktoś kupił to dziadostwo, także wszystko na propsie, z władzami i ogólnie.
To jest świetna lokalizacja, stary, ty po prostu nie doceniasz jeszcze tego biznesu, który rozpoczął.
Świetna, no. Czekaj! Ty, stary, sorry, że ci przerwałem, ale nie mamy Sergio.
Gościu, musimy czekać jeszcze na tego typa, co był z nami, nie?
Tak, tak, poczekajmy na niego.
Jak ty masz tam na imię? Bartek? Bartek.
Bartek nie umie wyłączyć fury.
Bartek. Bartek.
O!
Bartek, słyszysz mnie?
Zgaś samochód!
Dobra, Bartek. <laughs> Co ty? No, gdzie jest ten Sergio?
Nie wiem, stary, no nic, czekamy na niego, moi drodzy. Skąd ty masz taki asortyment?
Przegląd samochodowy.
Stary, mam, po prostu się dorobiłem.
Ja mam pistol, pa. A to dobrze, to będziesz... Słuchaj, bo musimy łaguszyć panią porucznik, to będziesz czynił honory.
Opony zdatne do użytku.
Będziesz mógł to wreszcie zrobić, stary, za te wszystkie akcje w więzieniu.
Ale ja nie jestem damskim bokserem, ja nie biję kobiet, nigdy.
Paliwa też. Drugi bak paliwa też.
No to co, no to na kogo padnie? Dobra, to na Sergio.
Bartek to zrobi, Bartek.
Nie, <laughs> Bartek będzie z nią rozmawiał.
Trzeba to zreperować.
A to może nie możesz z nią rozmawiać i wywalić jej gonga?
<laughs> No to dobra, możemy go wrobić całkowicie, stary.
O! Coś tu jest.
Dobra, to wtajemniczamy go teraz?
Nie, może na miejscu. Poczekamy na Sergio.
<laughs> Może jeszcze rzuci pracę, tak to już nie będzie miał wyboru.
Ty, ktoś przyjechał tu, stary.
Maciek?
Co to jest? Co to za auto?
Ktoś podjechał.
What the fuck?
Uważaj, uważaj, Bartek. Schowaj się lepiej.
O Jezus Maria.
Sergio!
Co to jest za koleś? Jakiś gruby ziomek.
To jest Sergio, stary. Albo mi się wydaje. Jezu, no.
To? Wow!
Tak, Sergio. Sergio! Sergio, gdzieś ty był?
No?
Gdzieś ty się podziewał?
Bo chciałem się przygotować, co nie? Wziąłem furę kuloodporną, cały wasz sprzęt, karabiny, granaty, mołotowe, maski, kamizelki.
No nie no, ale kozak fura, ale stary, my musimy jechać z łomiarą. <laughs>
Co ten debil robi?
<laughs> Maciek!
Cholera. Myślałem, że to ten nowy pracownik. Cholera.
Nie, nie, nie.
No.
<laughs> To
Ja.
No.
pracownik jara się oponami. Słuchaj, musimy jechać tirówą. Weź, że zostawimy tego Amera tu.
No dobra, myślałem, że mamy na grubo wjechać.
Nie no, <laughs> daj nam tylko maski, stary.
A dobra, no to...
Maciek, proszę.
<laughs>
Chłop się starał, tyle czasu go nie było. <laughs>
Biedny.
No my gotowi, Sergio. <laughs> Maciek, świetna maska, stary.
No dobra, no to co, to jedziemy.
Dzięki, wygląda tak samo jak ja.
Chcecie jakieś giwery?
Nie, nie. Słuchaj, bo ogólnie Maciek wykminił, żeby tego nowego wkopać, jak on będzie gadał, my zajdziemy porucznik z tyłu, to damy mu tylko info i on ją ogłuszy, żebyśmy mieli czyste ręce, stary.
No.
Co ty o tym sądzisz?
No dobra, no to my się wbijemy od tyłu, ja zacznę ciu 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 i...
To co? Dobra, ta, no i robimy to. Ale to wygląda.
Ej, przypominaj mi się stary czas, jak z więzienia jechaliśmy.
No, ej, mnie tak samo. Grubo jest. Ej, chłopaki, ja bym radził... Słuchajcie, może się schylmy, bo jakiś monitoring nas czyta czy coś?
Nie, nie,
Lepiej, żeby nie.
Czerwony, ale czerwony.
nie, nie.
Ty wyglądasz tak samo, Maciek, jakbyś, wiesz, jakbyś nie miał maski.
Ja wyglądam jak posąg, ja wyglądam jak posąg.
Ta, ta.
I driftem.
Nie, Bartek, spokojnie.
A dobra, dobra.
Bartek, Bartek, Bartek!
Bartek!
No, no, no.
Zatrzymaj się, zatrzymaj się.
<clears throat>
No, no, no.
Bartek, wysiadaj.
Ci ludzie nas zauważą.
Dobra.
O kurde, nie przemyślałem tego. Wskakuj na pakę, Bartek, Bartek. Chodź na pakę, Maciek, bo przypał.
Dobra, dobra.
Chłopaki, ja też!
Już.
Wszyscy, bo nas widzą! Napad od siedmiu boleści normalnie.
Gdzie ten taki duży?
Dobra, nieważne, on się zgubił. Słuchaj, ty z nią będziesz gadał, będziesz mówił, że wiesz, przyjechałeś tu po złom i tak dalej. Jak nas zobaczysz i zobaczysz moją rękę w górze, o tak, musisz jej przylać, stary. Musisz jej przylać, ale to za tę dodatkową pizzę, słyszysz?
O kurde.
No. Dasz radę?
O Jezu. To ja też mogę tam wszystkich przywalić i ile? Tam to rodzina?
Tak, tak, to będzie jedna osoba, ale przywali, wiesz, i po sprawie. Resztą zajmujemy się my.
Kurde. A mogę jeszcze tak raz? Tylko z na przykład jakimś domem?
Uff, cholera, co z wami?
Tak, możesz.
Dzień dobry.
Tak, możesz, wsiadaj, stary.
Możesz.
Podjeżdżaj i czekaj na nasz znak.
Dobra, jedziemy.
Rozmawiaj z nim. Skoczcie po prawej stronie, będzie widać. I potem tam, jak ostatnio przechodziliśmy.
Ja mam tu jakoś specyficznie wysadzić? Na przykład tutaj? Albo tam tutaj stanę?
Nie, nie, przejedź ten dom. To jest, czekaj.
Ty Maciek skoczy.
To jest tutaj. Jest! Myję samochód.
Dobra. Dobra.
To ja
Przejdź trochę dalej, przejdź trochę dalej! Po prostu.
Dobra.
Dobra. Dobra, będziemy.
Może ja ich zastrzelę.
Gdzie ty jedziesz, Bartek?
No gdzie?
Maciek, gdzie ty jesteś?
To co, ja pójdę od zaplecza, co?
<laughs> Mam tajny plan.
Nie, Maciek, nie rób tego. Bartek, jedź! Co ty robisz, Maciek? Trzymaj się planu, stary.
Stary, no jeszcze nie wiem. <laughs> Muszę coś wymyślić.
Gdzie ty jesteś? <gasps> Widzę cię, dlaczego z tamtej strony?
Nie wiem.
Chodź po drugiej stronie, bo ty...
Prędzej!
Zaufaj mi, stary, zaufaj mi. Czy ja ci kiedyś zawiodłem?
Maciek, nie rób tego, stary.
<laughs> Zaufaj.
<laughs> Nie rób tego tam, ona tam nie jest sama, zresztą widzieliśmy ostatnio.
Ty, jest tutaj jakiś płot?
Ty, Maciek jest z drugiej strony. Tak, musimy przeskoczyć po płocie.
A jest tu...
Jest tam jej facet chyba. Stary, my jej faceta będziemy zaraz pykać, a ty gdzie jesteś?
Dobra, co robimy?
Ja?
O Jezu.
Uważaj ci. Maciek, gdzie ty?
Widzisz mnie?
Nie.
A teraz, stary, jestem za tym płotem drewnianym, widzisz go?
Ale ja jestem... Jak to? My jesteśmy już na działce pani porucznik.
Trzeba to jakoś zabić.
O nie, tam jakiś typ łazi!
Sorry.
O nie, zobaczą mnie! Wsiadam w samochód, stary!
<laughs> Co ty robisz? Dobra, trzeba się wziąć za niego.
Zamknięty jest, o nie!
Ja go znokautuję go, pilnuj mnie.
Dawaj, dawaj. Mhm. Jezus Maria, Sergio...
Stary, stoję za nią!
Co?
Jest źle.
Czekaj. A, widzę! <laughs> Przechodź tu! <laughs>
<laughs> Jestem na górze.
Schowaj się, schowaj się.
Czekaj, mu trzeba dać sygnał Bartek!
Czekaj, ja mu dam, poczekaj.
Bartek, bij ją!
Ja nie rozumiem.
Bartek!
Charytatywne, ale elo.
<laughs> O, dobra, dobra, bierz
<laughs> Co tu się stało?
No.
ją do samochodu.
Mamy ją, bierz.
Jedź, jedź, jedź. Kto jedzie? Kto prowadzi?
No nie!
<laughs> Zostawiłeś Bartka.
Stary, zostawiamy Bartka! Walić go!
<laughs> O nie!
Co jest to z panią porucznik, Boże!
Ty, bo ona tu lata bezwładnie, stary.
Dobra, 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 czekaj. Gdzie mamy jechać?
Weź ją, bo...
Gdzie mamy jechać, stary?
No, na złomowisko, stary.
Nie mam zielonego pojęcia, jak się na złomowisko.
Dobra, gitara.
Dobra, damy radę.
To się przesiądź się, stary.
Halo, za nami. Będzie miała wstrząsienie umysłowe.
Nie, stary, zaufaj mi, zaufaj mi. Damy radę.
Ja pierdzielę, moi drodzy.
Pamiętam, jak jechaliśmy, będę, stary, powtarzał nasze kroki.
To była
Nie zwrócimy na siebie uwagi.
O cholera.
Właśnie widzę.
Ty, widzisz, co się dzieje?
<laughs> Nie wiem, stary.
W ogóle nie zwrócimy na siebie uwagi. Spokojnie, zaufajcie mi!
Chyba będzie zawiodła.
Maciek, proszę cię.
Pilnuj.
Maciek! <laughs> Dobrze, wysiadaj.
O! Ta moja rola jest spełniona, chłopaki.
Siadaj, wsiadaj do jej tam, do tyłu, szybko. What the fuck? <laughs> Skakuj, stary.
<laughs> Jedźcie beze mnie, spokojnie.
Ty odjedzie czy nie?
Odwrócę ich uwagę.
Dobra, ja jadę, nie wiem, co on ogarnia.
Dobra, dobra.
Ej, trzeba się, stary, zaszyć szybko. I ty dbaj o to, żeby się nie ocknęła.
Baby nie ma w środku. Baby nie ma.
Ty no wypadła, no ale nie możemy po nią wrócić, stary, na złomowisko.
No, za nami, za nami, za nami, za nami, za nami, za nami jest, ja ją biorę.
Co? Ucieka autem, Maciek, bo porucznik ucieka.
Co?
Stary, bierz się.
Gdzie? Ona tutaj jest!
Mam ją, mam ją, mam ją, stary, mam ją!
Ucieka autem, stary.
Co to? To ja jestem, to ja!
A! O Jezus! O, Sergio strzela!
What the fuck?
Sergio! <laughs> Sergio, blokuje go, stary! Sergio! To Maciek! Sergio!
Cholera macie?
<laughs> Coś ty zrobił!
Jezu Maria! Jezu!
Nie wiem, czy przeżył.
Dobra,
Czekaj. Maciek, żyjesz?
utknąłem w samochodzie.
Maciek, stary! Maciek nie żyje, coś ty zrobił.
Cholera, jak to nie żyje? Myślałem, że to coś inny. Ej, stary, nie mogę wyjść.
Maciek. Maciek. <laughs> Moi drodzy.
Dobra, weź Maćka wyjmij i ja będę prowadził.
Jak ja mu mam wyjąć, stary?
Czekaj, pomogę.
Ej, stary, na pogotowie trzeba jechać. Ja nie wiem.
Nie, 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 ja byłem medykiem za młodych lat.
Maciek. Maciek.
Maciek, wsiadaj do ciężarówki, do ciężarówki, do
A co z porucznik?
Żyje chyba.
Cholera, szybko, bo tu policja będzie.
Dawaj, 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 bo <laughs> jesteśmy pod komisariatem. Dobra, chłopaki. Czas nas... Weźcie, zajmijcie się, żeby nie wstała. Co to za sygnały?
Oj.
Ty, policja za nami!
O, shit.
Policja, policja, dobra.
Nie gadaj.
Czekaj, zatrzymaj się, zatrzymaj się.
Nie! Jak to?
Załatwię ich.
Nie!
Chłopaki!
Chłopaki. No jadą za nami!
Uciekamy stąd.
Jadą za nami, gonią nas!
Ja mogę to zrobić.
Ja to zrobię, muszę coś zrobić! Ło!
On chyba wyskoczył.
Moi drodzy. Ja mam dość.
<laughs> Jest, stary, po prostu on odwraca uwagę.
Ja mam dość. On strzela do nich, dobrze. To by było na tyle, moi drodzy.
<laughs> Co to było?
Padła mi kamera nawet. Ja nie wiem. Jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie mnóstwo w górę i czekajcie na kolejny odcinek. Co tu się najlepszego podziało? Głowa mała normalnie. Także dzięki, Maciek, za dzisiaj i słyszymy się w kolejnym odcinku.
Spoko, trochę nam nie pykło.
No trochę nam nie pykła ta akcja. Miało być sneaky. Do następnego, moi drodzy. Trzymajcie się.
Na razie.